Jest piątek, dziesiąty dzień z życia pisklaczków. I zobaczcie, przyniosłem je już do ich nowego domku. Tu mają kwokę, tu mają wodę, tu mają jedzonko, tu są one. Będę je teraz powoli wyjmował pojedynczo, żeby pokazywać im, gdzie jest woda. To pierwsze takie napicie, żeby mogły znaleźć później. Resztę już wy-, wyrzucę normalnie. Jak widzicie, mają wyścielone siankiem. Widzicie, tu mają kwokę, żeby się mogły ogrzać. I to będzie ich nowy domek na najbliższy czas, aż dorosną. Będą tutaj. Zamkniemy, żeby nie uciekły. A widzicie, część się już sianko pochowała. Biegają sobie gdzie chcą same. Nikt ich nie ustawia, gdzie mają sobie być. Ale jak znam życie, to za chwilę wszystkie się tutaj zgromadzą pod kwoką, bo tam jest najcieplej. A tak to jest tutaj w pomieszczeniu chłodno. No, widzicie, jak się odzywają jedne do drugich. Dobra, pójdę nagrać kurki i wam dam znać. Kurek przygotowałem im. Mam starą marmoladę, znaczy starą, zużytą, ale nie, nie zjedzoną do końca, i mam serek w stylu włoskim i zobaczymy, czy kurki będą to jadły. Zaraz weźmiemy, nagramy szorcika z tego. Przejdziemy na pojemnik, żeby miały gdzie zjeść. Zobaczcie, jak łażą pod nogami. Czy kurki lubią marmoladę? Zaraz się przekonamy. Oho, marmolada nie chce wyj- wyjść. O, spadła, zobaczcie. Zobaczcie, jak wcinają.
Czy kurki lubią serek w stylu włoskim? Zaraz zobaczymy. Zobaczcie, jak zajadają. Jak widzieliście, wcinały serek od razu, marmoladka została, ale serek to przysmaczek dla kurek. Dla kurek i kaczek sałatę, dodatkowo trochę zboża i mieszaneczkę dla, do karmnika dla dzikich ptaków. I oczywiście kawałeczek chlebka, tak żeby miały, bo mimo że nie wolno im, to kury bardzo lubią chlebek. Rzucimy im większe kawałeczki, żeby dłużej się z tym bawiły. Teraz weźmiemy zboże, sypniemy im zboże tutaj dla kurek, troszkę dla kaczek do wody. Obrzucimy marmoladkę, żeby się pokleiła, to zjedzą ją szybciej. Dobra, zboże mamy załatwione. Teraz damy im kapustę. Zobaczcie, jak kaczki czekają. Dla każdego coś dobrego. Niech sobie zajadają. Kury oczywiście lecą od razu tam, gdzie rzucam ostatnie, bo może coś innego im rzucę.
Specjalnie rozrzucam w wiele miejsc, żeby wszystkie ptaki sobie mogły pojeść. Tu największy kawałek rzucimy tam. Niech sobie go dziobią. A ja się wezmę za karmniczek i zaniesiemy mieszaneczkę zbóż do karmnika. Zobaczymy, co zostawiły ptaki w karmniku. O, widzę, że nie bardzo chcą mieć ten groch. Zobaczcie, tu jest porozsypywany, ale niech on sobie leży, a nuż widelec się rozsieje. Także sobie tu wyrośnie. Tu kurki puszczam, żeby sobie jadły latem. Także jak groch się rozsiał, to by miały co, co jeść. Wysypiemy im prawie sam słonecznik, jak widzicie. Troszeczkę mieszanki, żeby miały. Zobaczcie, jak zajadają. Dla każdego jest coś dobrego. Tam kaczuszki jedzą głównie. Tu widzicie w większości kurki. Tam sobie jedna zabrała, żeby jej kawałek chleba, żeby jej nikt nie przeszkadzał. I zajadają. Tak przezimowała e, truskaweczka. Tu przezimowały poziomeczki. A tu przejdziemy kawałek dalej. I zobaczcie, jak pięknie przezimował czosneczek. To jest wszystko czosneczek. Wbiłem do przepióreczek i zobaczcie, wszystkie ładnie się ułożyły pod lampą grzewczą. Grzeją się. Nie szukają jedzenia, chociaż skupką, skupią troszeczkę sianko. Wszystkie się tutaj w kupce grzeją, bo trochę im tu zimnawo. No miejmy nadzieję, że nic im nie będzie i przeżyją spokojnie tą noc. Jutro zobaczymy, co się będzie działo. Lampa powinna im wystarczyć, a w razie czego to o troszeczkę ją obniżymy. A nie, tak się ją niestety podwyższy. No trudno, także muszą być tak. I pierwsza noc w nowym miejscu.
Przygotowałem jeszcze kurkom buraczki. Weźmiemy i im damy, żeby sobie pojadły. Zaraz im tutaj rzucimy. Zobaczcie, jak momentalnie konsumują buraka. Tam jedna kurka złapała tą skórkę z buraczka wyjedzoną przez przepiórki i ją wsuwa. Tu w tych dwóch miejscach, co są buraczki, zobaczcie, jak się kury zgromadziły i jak dziobią. Moje kury bardzo lubią buraka i wcinają go. Zawsze jak go tylko dostaną, to zgromadzenia przy nim, jakbym nie wiem, co im dał. Takim smakują buraczki. Zobaczcie, kapusta prawie cała zginęła, tylko tam na końcu leży ten kawałek duży, co rzuciłem ostatni. Tak to liści już nigdzie nie ma. Buraczka, jak im się przekręci, to sobie potrafią go odwrócić, żeby nie dziobać skóry, tylko te miękkie kawałki. Widzieliście? Kogut dziobnął kurę i drugi poleciał na pomoc jej. Kaczuszki jedzą to zboże, co im wrzuciłem do środka. I troszeczkę się rozsypało obok, także sobie dają radę. Buraczki znikają, ja się zbieram. Mi film zobaczycie, nagrywam w piątek, film zobaczycie najprawdopodobniej w sobotę rano, jak go zmontuję. Także pozdrawiam serdecznie i życzę miłej soboty dla Was. Trzymajcie się.